Witam Was, kochane osoby, w kolejnym odcinku gry Horizon Zero Dawn. W poprzednim odcinku udało nam się razem z Nilem pokonać obóz bandytów. No i dalej będziemy się kierować misjami, które tutaj nam się wytworzyły. Mamy oczywiście tą naszą poszukującą u bram, mamy zemstę Nora, ale chyba teraz zajmiemy się oczyszczaniem tych skażonych stref. Co tutaj jeszcze mamy? Nic takiego. Punkt umiejętności ewentualnie. Ale my możemy co? Zbieraczkę i ewentualnie zbieracz okruchów. Czyli rozłożyć jakieś materiały, które już zdobyliśmy. Dobra, może później. Amunicję możemy również wytworzyć. Nie. To nie wiem. Kurczę. No, patrzcie, tutaj właśnie też chciałam sprawdzić to ulepszenie łuku myśliwskiego. Widzę, że potrzeba nam kość dzika i tłuste mięso. Dobra, to będziemy w takim razie sobie tego szukać. Utworzymy sobie to zadanie. No ale mam nadzieję, że to się... No, oznaczyło mi się te skażone strefy. Trudno. Dobra, to przy okazji też porozmawiajmy sobie z tymi mieszkańcami, co mają dla nas za misję.
I'll know better next time.
What happened to you, Hunter? Are you all right?
Oh, I'm grateful for this wound. It's a lesson I won't forget, and you should heed it too.
How's that?
I was chasing a galloping grazer, so intent on my prey that I didn't see where I was going. Right to the threshold of a cauldron.
A cauldron?
Cauldron.
What's that?
Ah, you're from inside the Embrace, so you've never seen one. A cauldron is a sort of door, I guess. No one knows what lies beyond. Some say machines are made inside. Others think they're dens of evil, where the spirits of the metal devils linger. Same thing, I suppose. Whatever they are, they're forbidden.
You mentioned a lesson before. What did that wound teach you?
As I stood before the cauldron, my prey scampered off and I stared, dumb with wonder. For a moment, I was a child again, rapt from stories told by hunters at the campfire. I had a powerful desire to see what was inside. That's when the Watcher attacked. Cauldrons are guarded, you see. I barely fought it off and got the scrape as a reminder. There's a reason the matriarchs forbid those places, and not just because they're dangerous. We weren't meant to see what's inside.
I'll never waver again. This scar will see to that.
But for a moment you felt something. A sense of discovery. Are you so sure that's a bad thing?
Has to be, right? Or I wouldn't have been punished.
Where can I find this cauldron?
My point is, you shouldn't.
Then describe the place I should avoid.
You're a clever one, but not so clever as to heed my warning, I see. Fine, you're grown. I can't stop you. It's dead north of here, past the red drifts built into the side of a mountain. Just remember, I told you to stay away.
Kociołem <laughs> Sigmą zajmiemy się kiedy indziej. Porozmawiajmy z innymi.
You're the Seeker. The one who was an outcast. My hunting party. My party has... <sighs> You fought the killers, didn't you? The ones that attacked in the Proving. You saved many lives.
I wish I could have saved everyone.
Did you... How far did you follow the killers?
What are you getting at? Are you worried your hunting party has been killed?
There are worse things than being killed.
What was your hunting party doing?
After the Proving, we were so angry. We wanted to strike back, and those corrupted machines left tracks we could follow. We caught up to them at dusk. We fought with all our burning hatred. But in the dark and chaos, I couldn't see everything. They stampeded, and then I was alone. I ran back here, but my party is
Your party is...
gone.
What's worse than being killed?
I'm not like you. I can't live as an outcast. I'm afraid. My friends went into the ruins. I can't go there or I will be cast out. But I can't abandon them either.
Tell me what you want. Speak plainly.
Find my friends. We were so eager to fight the corrupted machines, we didn't realize we'd reached the edge of the ruins. You're a seeker. You can enter Devil's Thirst without judgment. But please, have pity on us. Don't tell anyone we were there.
You have nothing to worry about on that end, trust me. I'll see what I can do about your friends.
Teraz jak jesteśmy poszukującą, to możemy pomagać ludziom zewsząd, jak widać.
My own damn fault. Should have got out of there quick.
Ale każdy coś chce.
Brave! Mother's Crown could make use of your bow.
Me?
Well, you are a brave, aren't you? We need boar skins. Our stitcher works his hands raw repairing cloaks and armor. There's good boar hunting to the east, past the falls. But there's a machine out there now. When I saw it, I dropped the hunt, ran for cover, nocked an arrow, but then I...
No shame in living to fight another day.
No, it's... My ring had come loose. That was my luck in the wild, my mother's mother's, prized from a machine's jaws long past.
You put that much trust in a ring?
After all that's happened, I need luck as much as the tribe needs those skins.
I'll see what I can find.
If you can help, you have my thanks. I'll be at the campfire when you come by again.
No dobrze. Sporo tych zadań, ale wiecie co? Jeszcze tak postanowiłam, ja odpowiedziałam na jeden komentarz, że w południku chcę sobie ulepszyć łuki, ale chyba mam, a tak mi się wydaje, że mam wystarczającą ilość, żeby jednak sobie tutaj...
<sighs> Well, I hope you're looking to buy. I could use the shards.
Tak.
I'm heading for the border. You're a trader? What do you know of the Carja tribe or their capital, Meridian?
I've never left our sacred land, but I've traded with Carja Outlanders from time to time. Too fancy for their own good, if you ask me. As for Meridian, it's all they talk about. A city built atop a mesa, with soaring towers, high as mountains.
How did the Carja ever come to build such marvels?
Slave labor. But their new king has forbidden slavery. <laughs> I guess he cares more about justice than new construction, huh?
Nie można wznosić nie niewolniczą pracą. Ojejciu.
See anything you like?
Dobra.
Sure you did.
Pokaż, co tam masz. Tak jak mówiłam, że chyba mnie stać na łuk myśliwski. Tak? A czy my mamy taki łuk myśliwski już? A mamy. Ja nawet, słuchajcie, nie wiem, co ja tutaj mam. No dobra, trudno. To następnym razem. W takim razie.
Well, I'll be off.
Żegnaj.
I hope business picks up.
Thanks. Me too.
To jedna misja i w końcu będziemy mogli udać się już na trochę akcji.
Oh, it's you. The outcast turned seeker. I've heard you're good with bow and spear. Yeah, some even say you're the best.
I think I hear a challenge in there somewhere, and I'm not interested. I have more important things to do.
Oh, I see. The Seeker doesn't have time for us lesser Nora. Too busy hunting machines and marauders. Well, I can't claim to have faced the corrupted or danced with demons, but I have earned a few suns at the hunting grounds at Valley Meet. Have you? Or maybe your seeking hasn't taken you that far.
You went to a hunting grounds in Valley Meet. Is that even in the Sacred Lands?
Depends on who you ask. It used to be ours, but since the Red Raids ended, the border is a bit unclear. Most Nora don't go there, but the matriarchs won't cast anyone out for heading that way. As for the hunting grounds, the keeper's a Carja. He can't refuse anyone the trials, but don't come on too strong. <laughs> He's so afraid of the Nora, he might jump out of his skin. <laughs>
How did you win those suns?
I took down machines with 3 different types of arrows: freeze, shock, and fire. If you aim to take a trial, you'd better come equipped. But I'm sure a seeker is always prepared, right?
Do you try to provoke everyone you talk to?
Only seekers with red hair and big reputations.
And how often do they come around?
Masakra.
You're the first I've seen today. If your seeking takes you to the hunting grounds, see if you can earn a blazing sun. If you do, you'll know you beat me.
Consider it done.
Dobra, czyli to były próby łowieckie. W końcu chyba porozmawialiśmy ze wszystkimi. Mogę wam też pokazać, gdzie te misje wszystkie są. Tak, tutaj mamy łowy, łowy. Jeszcze zaginieni wojownicy. Dobra, może zaczniemy od tej najbliższej strefy skażonej. Jak to wygląda? Jest tutaj gdzieś blisko. To 150 metrów, ale nawet już bliżej. Czemu ty tak wolno chodzisz? Nie wiem, mam wrażenie, że ja przyspieszę. O kurczę. Już.
Deal with them quickly.
Dobra. Więc się nie będę patyczkować tak z tymi maszynami. Najwyżej może je przestraszę. Dobra.
Definitely not scrap.
No. Czasami możemy znaleźć coś potrzebnego. Po prostu o tamte się patrzą, nie atakują i dobrze. Nie mam na to czasu. Pamiętajcie też za mnie, bo ja zapomnę, żeby <laughs> się polować na dziki. Gdzie ta strefa skażona? Gdzieś tutaj miała być. Czy to już? Tak, to już.
Calm, calm.
Dobra, gdzieś musimy znaleźć. Iść na tereny łowieckie? Nie. O, dobra, patrzcie. Tak właśnie wygląda, tak właśnie wyglądają zarażone maszyny, czyli zostawiają, widać, że zostawiają za sobą taki ślad.
Those machines. I can see the corruption coming off them like smoke. Clear them out.
O kurde! Dawaj, szybko. Wow. Uwaga. Uwaga. Dobra, udało się szybko. Szybko, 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 szybko. Krytyczny cios. Uwaga! Tak. Dobra. Tak? To wszystko? Tak, no i właśnie, i oczyszczanie też tych stref polega na zabiciu maszyn zakażonych.
This poison seems almost to eat away at metal. Maybe that's what drives the machines mad. Might find a way to use it someday.
Więc to nam się udało, na szczęście. Została nam jeszcze jedna strefa do oczyszczenia. Tylko widzę, że jest sporo dalej. No nic, trudno, będziemy musieli... O to kto to?
Got a live one!
I do it the hard way.
Co to jest? Co to jest? Ej, kim jesteście? Czemu mnie atakujecie? Wow. O kurczę.
More where that came from!
Wow. No, czemu ja nie trafiam? O co chodzi?
Gonna tear you down!
Too high!
I'm gonna shatter you!
Masakra, co się ze mną dzieje?
Sun's gonna shine right through you when I'm done. Take this!
Kurczę, nie spodziewałam się takiego ataku. To są jakieś opryszki. W ogóle nie pamiętałam opryszek bandytów, że takie bandyci tutaj chodzą. Trochę jak w Skyrim, ale... Wow. No dobra, ważne, że się udało, ale czemu? Dobra, nie mogłam wytworzyć strzał, bo nie miałam gałęzi. To będę musiała pozbierać po drodze w takim razie do tej strefy. Widzę, że tam też był jeszcze taka maszyna.
Save these for the trail.
O, tam jest. O, nawet dwie są. Dobra. O kurde, odsunął się.
Spotted.
Dawaj. Okej. No i dobra. Udało się. Właśnie muszę... Złomiarz, tak. Zapomniałam, że on się złomiarz nazywa, ta maszyna. Muszę jak najwięcej niestety ich zabijać, żeby mieć punkty doświadczenia i tak dalej, i tak dalej. Okej, i może uda nam się tego tam wielkogłowa zdominować. Zobaczymy, czy moja dzida włócznia się nadaje do tego.
Good find.
No dobra, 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 dobra. Już udało się. Chodźmy, chodźmy. Szybko! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, kochany!
Nic się nie dzieje. Wow, teraz tutaj jest maszyn a maszyn.
Don't leave them to me.
Ale my na razie chcemy do tej strefy iść. Więc sobie darujemy walkę. O kurczę, ktoś za nami biegnie i biegnie. Nie dają o kurczę, nie dają odpocząć, dawaj.
Forsaken village. Where else
Dobra, to jest kolejna strefa. Możemy już sobie zsiąść z naszego wielkogłowa i sprawdźmy, co my tu mamy. No trochę tych tutaj maszyn jest. W ogóle też nie wiem, czy to wspomniałam może we wcześniejszych odcinkach, albo nie wiem, ktoś to wspomniał. W każdym razie skażone maszyny też są o wiele silniejsze,
Get it while I can.
więc warto mieć to na uwadze w trakcie ataku. Okej, to załatwione.
Here they come. Corrupted Watchers.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj! A widzicie, nawet mój atak ich nie zabił. Taka! O kurczę, uderzyło mnie! <laughs> Już skasiło i zabiło! Dawaj, uciekaj do cholery! No i po mnie. <laughs> Dobra, <laughs> czyli jednak się nie spisałam.
Witam Was, kochani, po małym cięciu, dlatego że miałam bardzo daleko zapis i musiałam nadrobić tą drogę <laughs> i w ogóle, jak widzicie, też musiałam zastopować grę, bo te wszystkie maszyny już mnie ścigają. Nie było łatwo, ale udało mi się dotrzeć do tej strefy. No i oczywiście nie, przez to, że te wszystkie maszyny zostały zaalarmowane, no to też jestem stale w ucieczce. Tak chcę, nie wiem właśnie właściwie jak to zrobić. Tutaj właśnie wszyscy atakują, mają, ja nawet nie wiedziałam, że oni mają takie, wiecie, taką moc. Te wszystkie maszyny. Kurczę, drutu nie mam. Trzeba zamienić. No kurde. Sprawdźmy. No cholera! To jest ciekłe jeszcze? Fu. Cholera, masakra. Nie, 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 nie. Ja muszę się ukryć za czymś, bo... O kurczę, rozwalił cały budynek! Fuck. Dobra, temu przynajmniej na chwilę dam spokój. Nie mam amunicji, no to jest żart. Okej. Dobra, ten po nim. Kurczę, no co to było? Chciałam sprawdzić tą pułapkę. Może sprawdźmy. O, a czy co to? Ta pułapka tu będzie? No, okej. Myślałam, że ona może ją jakoś rzuci. Nie wiem, no muszę te maszyny tutaj ściągnąć w takim razie.
Just stay out of their way for now.
Dobra, leci tu. Może uda się go tutaj. Czy to nie będzie dla ciebie za daleko?
Dobra, czyli one mają jakieś wyznaczone strefy, które nie ominiesz. No chodź tu. Zostawiłam tyle pułapek, a nic nie działa. No, one nie chcą się zbliżyć. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, udało się. Masakra, słuchajcie, przepraszam was za ten żenujący pojedynek. Szkoda, że tych pułapek nie mogę z powrotem wziąć. Przynajmniej na razie nie mogę. Wiem, że chyba jest taki punkt umiejętności, który powoduje, że można wziąć z powrotem. Naprawa, zielarka, dominacja, precyzja, trafienie krytyczne, mocne ramiona. Jakby to mogło wyglądać, ta pułapka? Można rozbrajać, wykorzystywać ponownie pułapki i potykacze. No właśnie, czyli muszę sobie tą zielarkę tutaj uzbroić, <laughs> chciałam powiedzieć. Wiecie, o co mi chodziło. No dobra, tak to wygląda na razie. Będę musiała sobie też potykacz nowy kupić, taki, żeby mieć amunicję też wybuchającą. No, ale to już kupimy sobie w tej osadzie następnej, w której będziemy. Okej. Co? Ej, patrzcie, ta strefa nie jest oczyszczona jeszcze. Jeszcze jakaś tam maszyna została. Kurczę. Ojejciu. Kto tu jeszcze został? Oho, słyszę kogoś. No słyszę.
Ready or not.
Dawaj, proszę. O. Dobra.
I've done what I can to cleanse this valley of corruption.
No i dobra, oczyszczona. Słuchajcie, porażka.
Time to see if the Carja Forge will let me pass over the mountains.
Jedną maszynę daję sobie radę, a z kolejnymi już... W sensie jak jest dużo, to już mam problem. Dobra, będę musiała w takim razie poćwiczyć. <laughs> Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć razem w tych ćwiczeniach. No i cóż, dzięki, że jesteście i oglądacie. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!